Witajcie na nowym odcinku. O, nowy przyjaciel. Dobieramy nowego przyjaciela. Widzicie, odblokowałam królika. Już wam pokażę, jak to się stało. Oczywiście nam znowu uciekło, ale zobaczcie. Jak tutaj spotkaliśmy psa, który po, który po prostu sobie leżał. W naszym domu? Trochę dziwnie, ale okej. Chcę wam pokażę, chcę wam pokazać jak... Okej. Okay. Mamy i tu nowego, naszego przyjaciela. O, jak poznaliśmy tego króliczka. Dostaliśmy taki, ten, takie przed chwilą właśnie takie, taką, hmm, jakby to nazwać, taki filmik. No i poznaliśmy królika. Każdy chce się myć. Ojeju! Aha, nie ma tyle miejsca. To wy możecie się umyć tam? Tak. No chyba. Zobaczymy, czy będziecie czyści. No tak, myją się. Ale możemy jechać, więc pakujemy. Ale brudni. To idziemy... Coś może malować? Nie wiem. To. Karta, dobra. Musimy nacisnąć. Serek. Karta. Mamy. A i pieniążki. Dobra, przydadzą się. Okej. To open i to open bym chciała. Co my tu mamy? O, zdasza e, część. Piesek. To jest jakaś luneta obok? A, nie, to nie jest powtórka. Jeszcze to mamy. Co tu jest?
Okej, co my tu mamy? O, chyba mu zimno. To jest pianino. Okej. A tu naszą Angelę. To sześć kart już mamy do naklejenia. Okej. Tu. Tu. Ło. No to jak Angela trzyma... A nie, to aparat! Dobra. Myślałam, że nie skumałam. Kolejną mamy? Ja nie mogę, mamy kolejną kartę! Ile my mamy takich kart? Już. Ej, gdzie ta karta? Nie wiem, dobra, nie wtrącam się. O, możemy znowu jechać. Jedziemy z ekipką. Napiszcie, jedziemy z ekipą. To przypnę wam serduszko. Zostawcie lajka, suba. Uuu, od razu kartę trafiłam. Pieniążki. O, ej, przez przypadek w ogóle odblokowałam kartę. Mamy dwie karty znowu. No i super. Ej, znowu mamy dwie karty. Zaczynam od tej oczywiście. A, znowu to samo. Uuu! Tęczowa! I tu kolejne. Z tamtych fajerwerek. Co my tu mamy? Tu jakieś chmury. O, tu mamy kolejne. Dobra, przyklejamy. Okej. Uuu. Robi się ciekawie. Oj. Teraz będziecie mieć takie... Oj. Grać na gitarze. Tra la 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 la. Chodźcie. Czy... Co się z tą wanną stało? A, popsuła się. Dobra. No, proszę. A nie, ty chciałaś śpiewać, okej. Co ty chcesz? Do ubikacji.
Co ten pies będzie chciał? No ten niebieski oczywiście. Co on chce? Oczywiście nasz kotek śpiewa. No. No ja nie mogę. Dlaczego więcej ubikacji nie mogli dodać? Hm. No to poczekasz chwilę. Okej, dostaliśmy punkty. O, no i proszę. Tak. No jabłkowa. Okej. Okay. Się zepsuł ten. <sighs> O! Zmniejszyła się. Czym? A nie chcesz. Bawić się chcesz. To odejdź. No ja nie mogę, znowu się coś zepsuło. Angela. Bo ja tyle pieniędzy nie mam. Sprawdzam, czy tu nikt nie ma zamówienia jakiegoś. Okej. Dobra, nikt chyba nie ma na razie. Dobra, ym, o, chcę spać. Czyli będą um, iść spać, no. Dobra. Ten spać. Tak. Gdzie był znaleziony? Ty też chcesz. No, załatwiony. Poleć kwiata chcesz? No to masz roślinkę. O co ci chodzi? O co mu chodzi? Widzowie. Coś wiecie? O co mu tu chodzi?
No ja nie mogę, znowu teraz zepsuli kibel. Dobra, co ty chcesz? Roślinka. A tu. Okej, znalazłam. Ej, bo tam ci już śpią. Zostawcie suba, e, dzwoneczek, dostaniecie powiadomienia, lajka. A my tu czekamy. A, nie mogę. W ogóle nie wiem, o co chodzi z tym. I zauważyłam, że tu, tu jest taka skrzynka. I sobie delikatnie ją zmieniłam. Jak widać. Autobus, autobus też możemy. Okej, tu możemy sprawdzić, czy mamy taki sam. Hmm. Nic nie mamy. O. Okej, i skończył. No, idź spać, idź spać. Dobra, idzie w tą stronę. Więc... Czy pójdzie spać? No idź. Patrz, to ci pomogę. Nie tu. No. Jedynie księżyc. Daj księżyc. No co byś chciał, czarny kocie? No, czarny kocie. Nie wiem, czy chciałeś. Okej, co ty chcesz? Bo nie wiem, czy ty na pewno chciałeś iść spać. No jeść! Mówiłam wam, że on nie chce iść spać. Borówki. Dobra. Okej. Spać. No idź spać! No nie no. Pójdziesz spać? Co ty chcesz? Co ci? Nie wiem, o co mu chodzi. O co ci chodzi? Czarny kocie. Czarny kocie. X D. No idź spać.
To ty nie śpiok normalnie. No, idziesz wreszcie spać? No. No i omijasz. Nie, naprawdę mnie denerwujesz. No proszę, pójdź spać. Ja czekam na ciebie. No, pójdziesz wreszcie spać. Tam masz iść. Nie tu. Tylko obok. No i pięknie. Tu. No i dobra. Na tym fragmencie chyba zakończymy. Bo ci się budzą. Nie no. No na tym fragmencie się żegnamy. No i pa pa. Pa pa.